If only, only I, if only I could.
Siemaneczko, jestem Pec i dzisiaj w tym poradniku pokażę, jak oglądać filmy na zalukaj bez limitu. Mm, bez limitu, tak. Kolejne dwa sposobiki. Nie, wejdźmy na przykład w ten pierwszy, lepszy film. Jak, jak zauważyliście niektórzy, większość pewnie, zniknęła zakładka pobierz. W, w którymś tam poradniku pokazywałem, jak o, oglądać bez limitu i w, z wykorzystaniem tej z, z kodu, który się pojawiał w linku po wejściu w pobierz. Hmm. I ten kod jakby zniknął, więc dzisiaj kolejne dwa sposobiki pokażę, jak oglądać bez limitu. Mm, po prostu usunęli zakładkę pobierz, ale to dla mnie nie problem. Pokażę dzisiaj, jak to, jak yy, obejść to, jak oglądać bez limitu, więc tak. Pierwszy sposób jest taki. Klik, yy, nie, nie musimy być w Google Chrome, ale, ale bo w innych przeglądarkach jest podobnie, tylko inne przyciski i w ogóle. Więc tak, albo klikamy prawym wyświetl źródło, źródło strony, jak jesteśmy na tym filmie, a, e, albo chyba, albo kontrol, e, albo jak to, albo kontrol U klikamy i potem następnie klikamy, żeby wyszukiwać tekst, czyli w Google Chrome kontrol, kontrol G, kontrol G i tutaj wpisujemy y, sycyry, y, nie, syrycy równa się takie dwie kreseczki, ukośnik player. Wystarczy P L wpisać i jak ma, tutaj nam się wyświetli taki kodzik, o, syrycy równa się dwie kreseczki, ukośnik player kropka P H P, znak zapytania i w ogóle. Jak tutaj skopiuję, żeby było mi wygodniej cały kod ten i, i tutaj kod tego filmu jest tutaj. Po, po znaku równa się, yy, przed znakiem, yy, takim znaczkiem, który oznacza i, w sensie na przykład yy, yy, U i tube, U i tube, w sensie przed tym znaczkiem. Więc, więc zmazujemy to wszystko z tyłu, aż do tego znaczka w, wraz z tym znaczkiem oraz zmazujemy to wszystko z przodu, wszystko przed równa się wraz z równa się i mamy taki kod. kod. I ten kod, tak samo jak w poprzednim filmiku pokazałem, wpisujemy o tak, vshare kropka i o ukośnik d ukośnik i tak powinno to wyglądać.
Teraz jak skopiuję ten kod, wyszukam ten kod, to, to jak widać takie, to podświetlone samo ten kod musimy mieć tylko i, pod, i po prostu vshare kropka io ukośnik d ukośnik i po ukośniku tutaj ten kod piszemy i, i potem enter. Załadował się ten film, możemy go puścić. O, leci. No dobra. E, I drugi sposób jest taki, że po prostu klikamy oglądaj film online. I tutaj yy, ten sposób trochę jest głupi, bo, bo, bo pokazuje, jak oglądać filmy bez limitu. I tutaj jak nam się pokaże, że ma, jest limit, że nie możemy obejrzeć filmu, to ten sposób jakby nie działa, ale możemy sobie wcześniej z niego skorzystać. Więc tak, kliknij, aby oglądać, klikamy i tutaj po prostu klikamy ten tekścik, napis ten, o tu. I mamy to samo. Tylko to jest właśnie trochę głupi pomysł, ale dobra. Pokażę też na innym filmie, żeby nie było, że coś nie działa, na przykład ten. Tutaj ten, ten drugi sposób. W niektórych filmach może nie być tego napisu, nie wiem czemu. O, tutaj jest ten napis. Jak widać jest, ale sposób ten. Wyświetl źródło strony. Szukanie, klikam, fuck. Ctrl G, żeby szukało i klikamy syry, cy równa się kreseczki, ukośnik, pyly, pyly. I dobra, mamy ten tutaj. I po prostu, po prostu tu sobie skopiuję to cało, bo wygodniej, żeby mi się skopiowało. I teraz tak, vshare kropka io ukośnik d ukośnik, wklejam to całe, zmazuję aż do tego znaczka, wszystko tu porówno się zmazuje. I dobra, i mamy już gotowy link, enter. Wszystko działa, spoko jest. Tylko trudniej w ogóle muszę pomyśleć, pomyśleć jak ominąć to, że będzie... Że... Chwila. Jestem, wróciłem. Nie wiem, na czym skończyłem, nie pamiętam, bo coś musiałem zrobić, ale chodzi o to, że kopiujemy, mamy numer, który właśnie dajemy, po, dajemy w miejscu tu, tutaj yy, zamiast tych trzech xów w tym miejscu po prostu ten numer dajemy. Musi być vshare kropka I, O, I, literka, a potem O, ukośnik, a potem D, a potem ukośnik i ten numer. Więc to na tyle z tego poradnika. Bardzo Cię proszę, zostaw łapkę w górę oraz kliknij przycisk subskrybuj i napisz w komentarzu, czy pomogłem, czy Wam działa, czy w ogóle. Bardzo mnie wspieracie tym i w ogóle. Po prostu podziękuj. Dzięki za oglądanie. Na razie.